Cześć wszystkim uczestnikom konkursu U S B, który odbył się na naszym portalu benchmark kropka p l. Serdecznie dziękujemy. Jesteście niesamowici, wasze zgłoszenia były naprawdę fajne. A już teraz zaprezentujemy Wam nagrody, które otrzymają laureaci trzeciego, drugiego oraz pierwszego miejsca. Za miejsce trzecie dysk S S D SanDisk, słuchawki iBox X dziewięć, kamera wideo H D Trust, obudowa iBox Orcus X dziewiętnaście oraz fotel gamingowy Diablo X Gamer. Tak, te wszystkie nagrody to tylko dla laureata trzeciego miejsca, a już teraz ruszamy z miejscem drugim. Podkładka California Access T-Rex, klawiatura Roccat Swora, słuchawki HyperX Cloud Stinger, dysk zewnętrzny Verbatim Store and Go jeden terabajt, obudowa Chieftec G P zero jeden B O P oraz fotel gamingowy Diablo X Player. Osoba, która zajęła drugie miejsce, definitywnie ma się z czego cieszyć, a my już teraz ruszamy z miejscem pierwszym. Do osoby na pierwszym miejscu trafiają nagrody. Słuchawki HyperX Cloud Stinger, klawiatura HyperX Alloy F P S, dysk S S D Toshiba O C Z V X pięćset, myszka Roccat Kova, podkładka Roccat Taito X X L, monitor EIZO FlexScan E V dwadzieścia cztery pięćdziesiąt jeden, obudowa Fractal Definition Window oraz fotel gamingowy Diablo X I. Jak widzicie, warto brać udział w naszych konkursach, bo jest mnóstwo nagród i są one naprawdę bardzo fajne. Wszystkim uczestnikom jeszcze raz gratulujemy, a wszystkich Was, widzów, zapraszamy oczywiście na benchmark kropka p l.